Witajcie moi mili, dzisiaj taki sobotni odcinek. Chyba sobie zrobię taki dzień, powiedzmy gospodarczo pracujący, bo muszę porozkręcać tego busa zielonego. No ale byłem na naszym ryneczku tutaj w mieście i było duża obfitość, nazwijmy to, dziadków. No i parę złotych się wydało. Pierwsze co kupiłem, to kupiłem sobie takie młotki. Ni to blacharskie, ni to kowalskie, ale takie... O, ten już taki troszeczkę podszlifowany. Tu trzeba będzie troszeczkę, skuprzę się, tu trzeba będzie troszeczkę główkę przeszlifować. No może się przyda do czegoś, wiecie, coś tam podklepać, taki okrągły, coś wyoblić. Tutaj taki widzę stary młotek. O, skupił się. No też taki fajny. Przyda się, a nawet jak się nie przyda, to powieszę sobie na ścianie, wiecie, ktoś przyjdzie. Mm, blacharz. No, także parę złotych za młotek, także warto było. Kupiłem sobie jeszcze grzechotkę. Mam już parę grzechotek, ale zobaczyłem tą, to się w niej zakochałem. To jest, co to jest? To jest Elora. To taka niemiecka firma była, nie wiem czy jest nawet. Skuprzę się. Made in Germany. Bardzo fajna, porządna, masywna grzechotka. Podoba mi się w niej to, że ma takie tutaj o w kciuku przełączanie. Zobaczcie, jaka duża gała od przełączania. Nie jest taki dziadowski odlew, tylko wszystko stalowe, wytoczone, tu widzicie, zaklepane. Dziadek zachwalał, mówi, że starczy mi do końca życia. Mam nadzieję, że pożyję długo wystarczająco, żeby mi się popsuło. Ale widać, masywne. Dostałem jeszcze w gratisie nasadkę, ja to akurat dziewiętnastka. Takiej mi właśnie było trzeba. Długa dziewiętnastka, także mam już fajną nasadkę. Wiecie, nasadek nigdy, nigdy za mało. Mam takie jeszcze inne te Kingtony i jakąś inną taką dziadowską chińską, ale one wszystkie mają tutaj te zmienianie biegów. Tu na górze, jak w jakiejś rękawicy, wiecie, coś odkręcam przy samochodzie, to jest niewygodnie, a tutaj można sobie kciukiem fajnie sobie reguluje. Także dwadzieścia złotych za coś takiego, myślę, że warto. No i akurat rano się wziąłem za naprawianie, znaczy naprawianie, obcinanie żywopłotu. Jakoś mi to topornie szło ręcznie, także kupiłem sobie tada, używanego, używane nożyce do żywopłotu. Mimo że żywopłotu mam może z dziesięć metrów długości, ale wiecie, nie chce mi się go ręcznie tam ciąć. Nawet widzę, Made in England. Angielska. No, to angielskie. Dlatego takie tanie było, bo ma kierownicę nie po naszej stronie. Dobra, zaraz będziemy to testować. Dobra, moi mili, oto mój kawałek bardzo zaniedbanego żywopłotu. Także zaraz będziemy testować naszą <laughs> angielską maszynkę. Tam mam kawałek żywopłotu. To też był taki wysoki, prawie metr. To, żem obciął wieczorem. Jedną ręką obcinałem tymi to oto pięknymi nożycami, a drugą ręką odganiałem się od komarów. Ale nic. Nastała mechanizacja, a tu zobacz jaki sekator. Też chyba sprzed wojny. No ale działa. Dobra. Ogień. Lecimy z tym. Przyszedł coś. Co pieseczek? Co? Chodź. Chodź, Glucie. Glucie, Glucie, Glucie. Miki, nie, nie wolno, nie. Zazdrości. Dobra, bo się zaraz pogryzą. No dobra.
No i dobra. Maszyna dała radę. Jako to, to wygląda. Miki, podoba ci się? Tak? Daj łapeczkę. Daj ładnie łapeczkę. No daj ładnie łapeczkę. Daj łapeczkę, pani. Pani, daj łapeczkę. No daj łapeczkę, panu. No daj, daj. O Jezu. Czyli zakup udany.